Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Znajdujemy się w najpiękniejszym, może inni się nie obrażą, kościele, bazylice, gdzie pokolenia, gdzie pokolenia wychowywały się i przekazywały swoją duchowość. Gościmy u księdza prałata. Bardzo przepraszam, że, że księdza wyciągnąłem od obowiązków proboszcza, ale nie, nie mogłem dać ujścia mojej radości, jeśli usłyszałem, że tablica poświęcona już błogosławionemu Stefanowi kardynałowi Wyszyńskiemu znalazła się wewnątrz tej bazylicy. Jest mi niezmiernie, no, no, ogarnia mnie niezmierna radość, <laughs> że, że no taki, taki, takie nieudane narzędzie Pana Boga, no okazało się, że, że, że przyczynił się do powstania no, takiej tablicy, która, która będzie służyła znowuż następnym pokoleniom. Przyznam się, że zaskoczyło mnie usadowienie tej tablicy, ponieważ w pierwszej wersji ksiądz proboszcz planował na murze kościelnym, prawda? Co skłoniło księdza proboszcza, że, że zmienił, zmienił plan.
Mówi się, że po dziełach sztuki ocenia się twórcę tego, tego dzieła. I uznaliśmy, że to dzieło jest godne tego, by umieścić w bazylice mniejszej w Krośnie, wewnątrz kościoła, gdzie znajduje się wiele tablic przy, przypominających o historii Polski, historii Kościoła. I dlatego postanowiliśmy, żeby to piękne dzieło, jaką jest tablica poświęcona błogosławionemu księdzu kardynałowi Stefanowi Wyszyńskiego, znalazła się na wewnątrz świątyni. Rzeczywiście wydzieliliśmy część muru okalającego bazylikę, gdzie są umieszczane różne pamiątki, tablice poświęcone historii Kościoła, historii naszego narodu. Ale uznaliśmy, że ta tablica powinna być wewnątrz i dlatego, dlatego jest to godne dzieło nie tylko wykonania, które też trzeba podziękować panu Jerzemu za to wykonanie, ale także i to jest dzieło księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego, największego pewnie z, z tych, którzy, którzy tworzyli historię Kościoła i Polski, nie bez znaczenia nazwanego przez papieża Jana Pawła drugiego prymasem tysiąclecia. Dlatego niech to jego Jego wspomnienie o nim będzie też widoczne w naszej bazylice w Krośnie.
No, wielki Bóg zapłać za dobre słowo i Bóg zapłać za to, że, że ta decyzja pewno za tchnieniem Ducha Świętego <laughs> znalazła taki finisz tutaj. Natomiast jeśli, niech mi będzie wolno kilka słów powiedzieć o genezie powstania tej tablicy, bo pierwsze, przecież ta data beatyfikacji była naznaczona na dwudziestego piątego czerwca. I już w marcu doszło do pierwszych rozmów, do pierwszych, to był początek właściwie rozmów i, i działania w tym celu, żeby, żeby stworzyć zrzutkę kropka p l, żeby zainteresować różne środowiska, co też się udało zrobić. Ba, nawet, nawet pojechaliśmy do księdza profesora Tadeusza Guza, żeby nagrać apel specjalnie, bo dla księdza profesora też to, to był no, bardzo ważny moment, ale niestety dwudziestego piątego czerwca nie odbyła się beatyfikacja i cała ta pierwsza tablica no, była zgruzowana. I później została wyznaczona druga data na dwunastego września, co, co niniejszym odzwierciedla ta tablica. I tutaj też słowo, słowo dygresji takiej, że takich tablic powstało kilka, nie takich jak tu jest w Krośnie, bo tu jest specjalnie jako, jako właśnie społeczeństwo, jako wdzięczni krośnianie fundują tą tablicę, za co jestem również bardzo wdzięczny, bo, bo, bo ta akcja no, bardzo szeroko rozeszła się echem, może nie, nie aż tak, jak, jakby się chciało, ale no, jakoś tam się stało, że, że, że tych pieniędzy wystarczyło na to, żeby, żeby powstała taka tablica. Natomiast tak jak zacząłem, takich tablic jest kilka i między innymi w Lesku, w kościele parafialnym, jest taka tablica w Jedliczu, tylko oczywiście wdzięczni, wdzięczni duchowni, tak, i, i lud wierny w Chrystusie, czy jakoś tak, już nie pamiętam w tej chwili, a inny napis jest tak.
In, inny napis.
I, czyli w Jedliczu na fasadzie kościoła z przodu, w Kobylanach na kamieniu upamiętniającym między innymi świętego Jana Pawła drugiego, jest w szkole, która jest imieniem w tej chwili błogosławionego Stefana Kardynała Wyszyńskiego w Połomi i aż na Śląsku, gdzie był internowany ksiądz prymas, to jest Prudniku, Prudniku Śląskim, tak.
Prudnik.
Także i też na, na elewacji klasztoru, klasztoru zakonnego. Także tych tablic, okazuje się, jest kilka. Stanęliśmy, wydaje mi się, na wysokości zadania i w ten sposób, na ile mogliśmy, upamiętniliśmy pamięć tego dnia, w którym doszło do beatyfikacji Stefana kardynała Wyszyńskiego.
Myślę, że ta jest jedyna, jak pan wspomniał, ta jest jedyna, bo jest jedyny napis. Myśmy chcieli właśnie tu umieścić to, co najważniejsze z jego życia, z jego działalności. Przede wszystkim to, że był mężem stanu, świadkiem prawdy, nauczyciel, wychowawca narodu, niezłomny obrońca wiary i Kościoła, nieugięty głosiciel Chrystusa i Maryi, więzień za wolność Kościoła. To też upamiętniamy to po to, żeby przyszłe pokolenia mogły poprzez choćby naszą świątynię, każdą świątynię, zwłaszcza starą, mogły czytać, jaka była historia Kościoła, jaka historia narodu, bo wiemy, że, że historia Kościoła jest ściśle związana z historią naszego narodu i nie można oddzielać, co wielokrotnie święty Jan Paweł drugi powtarzał, nie można oddzielać historii naszego narodu bez historii Kościoła. I dlatego tym, którzy prowadzili ten Kościół, zwłaszcza w najtrudniejszych czasach komunizmu, a bez wątpienia tym największym, największym człowiekiem, kapłanem i, i, i biskupem w tamtym czasie był, był więziony, wiemy doskonale, właśnie za, za wolność Kościoła, ksiądz dzisiaj już błogosławiony Stefan Wyszyński.
Dodam tylko, że tekst ten, który pojawił się na tablicy, jest autorstwa oczywiście księdza prałata. A jest też to znamienne.
Ja, ja chcę podziękować panu Jerzemu, że, że, że się zgodził na zmianę, bo pierwotna wersja była inna, a potem żeśmy zmienili, bo to chciałem, żeby, żeby zabrzmiało, zabrzmiały te słowa, które wydaje mi się są, są jakby istotne w tym momencie, żeby pokazać i przybliżyć tą postać ludziom, społeczeństwu.
Okazało się również, że, że ważną okazała się data poświęcenia tablicy. Jak to ksiądz prałat zrobił, że poświęcił tą tablicę biskup Michalik, to sam zachodzę w głowę.
jedenastego listopada jest to data pamiętna dla Polski, jest to rocznica niepodległości. Zawsze w naszej krośnieńskiej farze, bazylice, obchodzimy uroczyście rocznicę, rocznicę odzyskania niepodległości przy współudziale władz miejskich i, i środowisk patriotycznych, kapituły krośnieńskiej. I dlatego w tym roku także to odbyła się uroczysta, uroczysta msza święta. Przewodniczył ksiądz arcybiskup Józef Michalik i została odsłonięta i poświęcona przez niego ta tablica. Także bardzo się cieszę, że to właśnie nastąpiło w dniu rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę. Była też okazja, tu pięknie ksiądz arcybiskup powiedział o, przybliżył sylwetkę prymasa tysiąclecia, ponieważ no, znał bliżej, spotykał się jako kapłan, spotykał się z prymasem i dlatego wiele różnych y, takich szczegółów powiedział. Przybliżył nam tą jednak wielką postać, wielką i, i, i bardzo, bardzo taką, nie tylko jako, jako człowiek Kościoła, ale także taki bliski przyjaciel każdego człowieka.
Czyli to była ta wartość dodana.
Tak.
No, jeszcze raz dziękujemy serdecznie i przede wszystkim no, dziękujemy społeczeństwu krośnieńskiemu, że stanęło na wysokości zadania i dzięki nim jest ta tablica.
Tak. Ja też chciałbym bardzo podziękować i panu Jerzemu Dudzie, wykonawcy, ale także i komitetowi, który chciał, żeby, żeby błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński znalazł godne miejsce w krośnieńskiej farze.
Czyli jeszcze raz wszystkim ogromne Bóg zapłać.
Dziękuję bardzo.